Tak się zdobywa uznanie na Skellige.
Miotkiem ci już do... Co, bohaterze? Dziewczyn we wsi nie dotykaj, bo...
Ach!
To spokojna wieś. To spokojna wieś.
Ech, gorszą czasem pogodę tu miewa.
Deszczu tyle, co kot napłakał.
Ale będą kałuże. Ech, gorszą czasem pogodę tu miewa.
Portal. Zaraza. Świetnie. Portal się zamknął. Hmm? Z zewnątrz wieża wyglądała na mniejszą.
Brak reakcji na wezwanie do opuszczenia terenu. Neutralizacja rozpoczęta.
Nieźle. Pewnie też spotkali golema.
Nareszcie ktoś przyszedł mi z odsieczą. I to jeszcze słynny Wiedźmin. Dzięki Bogom. Miałem szczęście, że akurat byłeś w Kowirze. Przysyła cię król Tankred czy Towarzystwo Magiczne?
Ani jedno, ani drugie. I nie jesteśmy w Kowirze, tylko na Skellige. Wynajęli mnie miejscowi, bo twoja wieża sprowadziła sztorm na ich wyspę.
Na Skellige. Czyli przeteleportowaliśmy się. Jest gorzej niż myślałem.
Chyba nie bardzo nadążam.
Niech, w wieży działa defensywny regulator magiczny.
Co?
To rodzaj systemu ochronnego. Zakłada, że wieży może używać tylko jej właściciel. Kiedy wykryje intruza, zamyka wszystkie pomieszczenia i odmawia dostępu.
A ponieważ żaden z nas nie jest właścicielem, mnie zaatakował golem, a ty tkwisz za kratą. Możemy coś zrobić, żeby uniknąć kolejnych atrakcji?
Trzeba wyłączyć defensywny regulator magiczny. Poprzedni właściciel napisał kiedyś traktat o zdejmowaniu podobnych blokad, Globalne otwarcie Gottfryda. Kopia na pewno jest gdzieś w wieży. Przynieś mi ją, a spróbuję złamać zabezpieczenia, odesłać cię do domu i zabrać wieżę z powrotem do Koviru.
Dobra, pora stąd wyjść i odesłać wieżę do domu. Gdzie znajdę ten traktat Gottfryda? Jakieś wskazówki?
Logicznie byłoby zacząć od biblioteki. Klucza poszukaj w laboratorium.
A gdzie to jest?
Gdy wejdziesz do pomieszczenia naprzeciwko, to laboratorium będzie po lewej, a biblioteka na wprost. Tylko pamiętaj, jesteś tu intruzem. Wieża na pewno będzie ci utrudniać.
Zobaczymy, kto będzie dla kogo twardszym orzechem do zgryzienia.
Zaklęcie i spróbuję rozproszyć tamtą barierę.
Intruz w wieży. Korytarze zostały zalane.
Rozszarpany na strzępy. To pewnie ten klucz. Golemancja stosowana. Trzeba szukać dalej. Globalne otwarcie Gottfryda. Jest! Wygląda, jakby się udusił. Paskudna śmierć. Cholerna wieża chce mnie zagazować. Golemancja stosowana. Trzeba szukać dalej.
Intersekcje a linie geomantyczne. Nie tego szukam. Wygląda, jakby się udusił. Paskudna śmierć.
Znalazłeś księgę?
To chyba to.
Tak, zgadza się. Cofnij się trochę. Muszę wyłączyć barierę. No, nareszcie.
Łatwo poszło.
Najtrudniejsze jeszcze przed nami. Trzeba się dostać do serca wieży i rzucić zaklęcie dezaktywujące. Wieża na pewno zrobi wszystko, żeby nas powstrzymać.
No to prowadź.
Chodźmy do głównej komnaty. Trzeba pozbyć się zabezpieczenia. Defensywny regulator magiczny może zareagować. Bądź czujny.
Pokaż, co umiesz.
Formuła z traktatu Gottfrieda zadziałała. Już po wszystkim. Gdybyś się tu nie zjawił, pewnie dalej siedziałbym za kratą. Przyjmij ten drobiazg w dowód wdzięczności.
Dzięki, chociaż wystarczyłoby, gdybyś uspokoił sztorm i zabrał stąd wieżę.
Już się robi. Gdybyś był kiedyś w Kowirze, wpadnij do Półwani. A Buragi Varatern?
Zaraz, co ty robisz?
Ach, chciałem wyjść drzwiami.
Żyje, żyje, płynie.
Nie kusiło cię nigdy, żeby ruiny zamku zwiedzić?
Teraz każdy miecz się liczy.
Żyjesz? Cały jesteś?
Cały, tylko przemoczony.
Nauczysz mnie latać?
Może innym razem.
W życiu takich cudów nie widziałem. Hukło, błysło, w jednej chwili wieża znikła, a ty spadłeś z nieba. No i sztorm jak ręką odjął.
Mówiłem, że trzeba zatrudnić Wiedźmina? Co fachowiec, to fachowiec, a za fachową robotę należy się zapłata.
Wiedziałem, że na An Skellig mieszkają uczciwi ludzie.
Gdybyś był kiedyś w okolicy, zajrzyj do nas, zawsze chętnie cię ugościmy.
Dzięki, bywajcie.
Zaczekaj, Wiedźminie. Nie znalazłeś w środku mojego brata Hurna? Poszedł do wieży razem z druidem i kilkoma chłopami.
Tak, znalazłem. Przykro mi, ale wszyscy nie żyją.
A mówiłem mu, żeby tam nie szedł. To mu się zachciało chwały.
Chodź do domu, Niall, nie ma co tu stać. Bywaj, Wiedźminie. Jeszcze raz dzięki za pomoc.
Witaj. Jeśli potrzebujesz broni, chętnie coś dla ciebie wykonam.
Zobaczmy. Bywaj.